Dziś w Max T V temat pierwszy, temat drugi. Upadek dziennikarstwa w Polsce. Was nie zdejmując nawet spodni. No. Pedro, gdzie jesteś, Pedro? Wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Dick Cheney powiedział, że raport Komisji Senackiej do spraw wywiadu o przesłuchaniach C I A to cytat jedna wielka...
I got a big fat Sosa sticker rolled up in my pocket. Got a seven inch trigger finger, don't know how to stop it. Got a one-way pile driver, nowhere left to use it. I'm a supercharged freedom fighter, and I'm giving it all. I got a kinetic peacemaker, know you wanna shoot it. A three D dream maker, gotta find some place to put it. Got a big fat Sosa sticker rolled up in my pocket. Got a genuine mother maker, and I'm giving it all. Get it up. Get it up.
Ja wiem, że to jest daleko i niewielu tam dziennikarzy przyjeżdża, dlatego między innymi powstają te różnego rodzaju teorie spiskowe, że też tam się nie wyprawia. Ale trzeba tam pojechać, być, zobaczyć, żeby na ten temat mówić, żeby wiedzieć, jak jest. Ja kiedy tam byłem, byłem tam dwa tygodnie, czy, czy trzy nawet.
Sosa sticker rolled up in my pocket. Got a seven inch trigger finger, don't know how to stop it. Got a one-way pile driver, nowhere left to use it. I'm a supercharged freedom fighter, and I'm giving.
Wtedy być może wasze programy będą się oglądać. Nazywam się Mariusz Max Kolonko i mówię wam, jak jest.
I got a big fat Sosa sticker rolled up in my pocket. Got a seven inch trigger finger, don't know how to stop it. Got a one-way pile driver, nowhere left to use it. I'm a supercharged freedom fighter, and I'm giving it all. I got a kinetic peacemaker, know you wanna shoot it. A three D dream maker, gotta find some place to put it. Got a big fat.